Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmieniać styl głosu w tłumaczeniu Galaxy A I. Na początku przechodzimy do ustawień i przechodzimy do opcji Galaxy A I, a następnie tłumacz. Zjeżdżamy w dół do opcji style głosu i tutaj wybieramy sobie styl głosu polskiego
Tak brzmi tłumaczenie ustne.
i możemy sobie wybrać szybkość mówienia oraz styl głosu drugiego,
Tak brzmi tłumaczenie ustne.
这就是同声传译时的声音。
głosy oraz szybkość mówienia.
这就是同声，这就是同 声传译时的声音。
I, e, tutaj mam co prawda dopiero dwa języki. Jeżeli pobierze się jeszcze ten chiński i te wszystkie inne, je też będzie można edytować. Dlatego zaczekam chwilę, żeby to pokazać. Teraz pobrał się następny język i w stylach głosu też możemy sobie ustawić styl głosu.
这就是同声传。
O, tutaj.
语音翻译听起来的声音会，语音翻译听起来的声音会像。
Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.